Cześć, witajcie w kolejnym filmie, więc jak wspominałam w poprzednim unboxingu, czyli w poprzednim odcinku, dzisiaj będzie przesadzanie. Ja już tu mniej więcej się przygotowałam. Yoshi z Molim będą dziś mi pomagać. Ja przeniosłam jeszcze jedną poduszkę. Nie, Moli, dzisiaj nie na kolanka, połóż się, leż tu grzecznie, bo po prostu będzie mi potrzebna jakaś wolna przestrzeń. Chciałabym, żebyście też trochę w tym uczestniczyli i widzieli, co robię, ale jak widzicie, no to może trochę być ciężko. Zróbcie coś z pięciomiesięcznym szczeniakiem, to po prostu czasem... O! <laughs> Z nim się nawet w domu sprzątać nie da, a ja sobie wymyśliłam, że będę przesadzać dzisiaj. No ale to spatyphylum, czyli ten skrzydłokwiat piękny tutaj, który Yoshi bardzo lubi. Spójrzcie, jaka to jest potężna roślina. Ja już kupiłam taką wielką, zakupiłam go we wrześniu, więc nie jest zbyt długo ze mną. I jak widzicie, no są tu szkody, straty, ale to nie są spowodowane szkody i straty przeze mnie, tylko właśnie przez tego małego tutaj psa, który siedzi razem ze mną. On postanowił, że przystrzyże mi trochę tą roślinę. Um, utraciła trochę liści i po prostu już je poszatkował. Jakby się ktoś pytał, to tak, skrzydłokwiat jest trujący dla zwierzaków, więc na szczęście on go tylko nie zjadł, na szczęście, na szczęście go nie zjadł, tylko po prostu go poturbował, poszatkował, pourywał liście i pozostawiał je. Po prostu ciągnął, szarpał, wywrócił go, połamał, no zrobił z nim totalny porządek. Więc jeśli macie szczeniaka, to proponuję zamykać je w innych pomieszczeniach, gdzie nie ma roślin. Molly postanowiła, że teraz będzie się bawić, więc mam nadzieję, <laughs> że nie będzie do tego aż tak mocno słychać. Yoshi się już ewakuował, idzie jej pomóc w zabawie. No, tylko gra się toczy o patyka. Słuchajcie, a Molly bywa zazdrosna o patyki, więc zobaczymy, mam nadzieję, że nie będzie na niego szczekać. No dobra, to odstawię sobie to spatyphylum, złożę poduszki jak poszły i mam tyle przestrzeni. E, to tak, przygotowałam sobie osłonkę, widzieliście ją w poprzednim odcinku, a tutaj mam takie wiaderko, bo moja miska jest na balkonie w ogóle z innym podłożem. Też wspominałam, że, e, że nie będę inwestować w drogie ziemię, więc mam premium e, ziemię do kwiatów z Aldiego z zeszłego roku. Na szczęście zostało mi jej trochę. Ona już jest nawet jakimś em, y, nawozem, takim jak Osmokot chyba z Polski, taki w kuleczkach, ale nie ma go tu dużo, bo wiem, bo sprawdzałam rok temu. Powiem Wam, że całkiem fajnie sprawdziła mi się przy zielistce Green Orange ta ziemia taka najzwyklejsza, bez żadnych domieszek, bez niczego, zielistka wsadzona do tej ziemi, e, sporadycznie podlewana raz na dwa trzy tygodnie, ma się całkiem dobrze w oknie północnym. Ale do spatyphylum postanowiłam, że przygotuję sobie troszeczkę jednak rozluźnione te podłoże, ale też nie jakoś bardzo, wiecie, żeby jednak ta ziemia nie była taka zbita jak w przypadku zielistki. Więc mam perlit, no i trochę kokosa suchego. Nie namaczałam go, po prostu wsypię sobie ziemię, wsypię perlit, wymieszam to wszystko razem. Więc do dzieła.
Jak widzicie, tu obok mnie w ogóle stoi monstera. Ja ją ucinałam jakiś czas temu, bo również ona przeżyła parę upadków, parę wypadków miała. Spadła nam e, nieraz. Z mojej winy oczywiście, bo ja jej zafundowałam taką bardzo lekką osłonkę i małą doniczkę w środku i to było wszystko takie chybotliwe, niestabilne. No a któregoś razu Yoshi, jak dopadł skrzydłokwiata, to postanowił, że no widzę, że taki duży liść był, ale też jest odgryziony. To postanowił też, że monsterę również y, przytnie i no wiecie, zajmie się monsterą na swój własny sposób. Więc przycięłam ją w tym roku. O, oczywiście ona jest tu teraz z lampką, ale to tylko z tego względu, że ta <laughs> lampka gdzieś tutaj mi leżała na podłodze. Jeszcze tutaj jest liść z gloriozą, który się w miarę trzyma. Ułamał mi się, więc ułamał. Odcięłam go przy przycinaniu gloriozum, więc nie wiem, czy to będzie widać, ale monstera tu już ruszyła z korzeniami. Te korzenie się niesamowicie mocno powiększają, dużo ich się robi. Nie będę jej wyciągać, bo może na końcu dam zbliżenie. Więc monstera ma się dobrze, ładnie się ukorzenia. Może ją tak przestawię, bo ona naprawdę ma fajne te liście. Ja mam variegaty, powiem wam, ale ta też jest piękna. I <laughs> widzicie, jaki elegancki liść tu mi został? Więc mam ją od malucha praktycznie, od takiej małej sadzonki uratowanej ze sklepu ogrodniczego, więc jestem z niej bardzo zadowolona. Zastanawiałam się, czy się jej pozbyć, czy nie, ale powiem wam, że teraz podoba mi się w wazonie, tak jak <laughs> wygląda, więc ją zostawię, niech się ukorzeni, a potem będę myślała, czy, czy chcę ją mieć, czy nie. Dobra, oczywiście wiecie jak to jest pewnie, że jak się robi przesadzanko w domu, to i się bałagan przy tym robi. Więc mam nadzieję, że dobrze mi widać, jeszcze lepiej mnie słychać. Zerkam sobie tak po boku, co psy robią. Jak tam wasze zamówienie? Widzieliście mój poprzedni film? Ja jeszcze tych roślin nie przesadziłam. Lecę film po filmie, wiecie. <laughs> E, bo chciałam się zająć koniecznie z tym spathyphylum, skrzydłokwiatem, więc zamówiliście coś już? Ja jeszcze się waham, waham się, marzy mi się, no zdradzić wam czy nie, marzy mi się orchidee te, które mm, jubilerskie, tak, marzy mi się taka orchidea, mam tam parę na oku, no i jeszcze dwa filodendrony mi się marzą w wersji mini, a może nagram wam kiedyś taki film moje rośliny hodowane od mini, ja mam dosyć sporo, bo jestem wielkim fanem roślin mini, wiecie, zamier- zawierają mniej miejsca, zabierają nam w domu mniej miejsca, a czasem udaje się coś fajnego z tego wyhodować, oczywiście nie zawsze. Wiecie, ja również ponoszę porażki i na przykład powiem wam, że wszystkie małe syngonie, jakie miałam, a miałam milk confetti i nie wyszło mi. Eee, miałam berry alużon albo mango alużon, nie poszło mi. Miałam red spot małego, Też mi nie wyszło, więc są takie rośliny, z którymi nie idzie mi od, od małego, na przykład właśnie syngonia, a na przykład Marante Lemon Lime udało mi się chyba z trzech liści. Pierw trochę ją, pierw trochę ko, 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 kulała, kulała, ale teraz już jest ok, zrobiła się fajna, większa roślina z trzech liści, więc ja jestem zadowolona. No jest parę takich roślin, które udało mi się wyhodować na, na większe. Nie wiem, moczycie takie chipsy kokosowe przed dodaniem do ziemi? Ja zazwyczaj nie, po prostu tak sobie je kruszę i dosypuję, wymieszam i będzie ok. Tak, mam nadzieję. Zazwyczaj mi się to sprawdza, więc... Lubię dodatek chipsów kokosowych, bo one pochłaniają też taką wilgoć w samym sobie, zatrzymują trochę wilgoci, a na przykład skrzydłokwiat, on lubi regularne podle- podlewanie. To jest też roślina, która pokaże Wam, kiedy chce pić, czyli spuści tak swoje wszystkie te liście w dół. No i to już jest znak, że naprawdę trzeba ją podlać, wtedy pięknie wstaje i nic praktycznie się nie dzieje z nią takiego złego, ale ja nie lubię też jej zbytnio przysuszać. Gdzieś czytałam kiedyś, że właśnie skrzydłokwiat w, w małej donicy, jeśli będzie miał małą i ciasną donicę, to, yy, to będzie wypuszczał kwiaty. Ale powiem Wam, że ta odmiana jest tak ładna, stoi już jakieś pół roku ze mną w tej małej, ze mną, stoi pół roku w tej małej donicy i no i jakoś powiem Wam, że nie wypuściła mi kwiatów, ale też jakoś czy ma je, czy nie ma, ja uważam, że te liście są tak piękne i że bez nich wygląda cudownie. Miałam kiedyś odmianę zieloną, oddałam mojej mamie jednak. A pył z perlitu jest szkodliwy dla zdrowia, więc się odsuwam, staram się <clears throat> nie wdychać tego. Mogłam sobie jakąś herbatkę zrobić. <clears throat> Mogłam powiedzieć to Wam na początku filmu, że jeśli nie zrobiliście herbaty, to może sobie zróbcie, bo to może trochę potrwać. <laughs> Więc... O czym to ja mówiłam? Pył z perlitu jest szkodliwy, ale chyba nie to miałam na myśli. A, że no, no... Więc stojąc tak pół roku nie wypuściła mi żadnych kwiatów. Ym, ona ma też tą lampkę, ale jakoś powiem Wam, że zaniedbałam zapalanie tej lampki. Jest troszeczkę dłużej widno niż, wiecie, tak totalnie zimą. Przez okres grudniowy, kiedy stała tu choinka, to wiecie, w ogóle tego skrzydłokwiata tu nie było, on był w innym pomieszczeniu tam u mojego syna. Więc zaniedbałam, jeśli chodzi to trochę właśnie o doświetlanie jej, a mimo wszystko widzę, że puszcza nowe liście i mogę Wam pokazać za chwilkę, jak wyglądają te nowe liście, gdzie są, no piękne. Są oczywiście Yoshi, do niektórych nowych liści też się dopadł, więc też żeby nie było, nie? Że on taki święty jest, uroczy i kochany, to nie, no pff.
<laughs> Poszłam któregoś dnia do kuchni i tak sobie patrzę, o, Yoshiego nie ma, no to dosyć dziwne jest, dosyć dziwna sytuacja, a Yoshi postanowił, że... On tak patrzę, co on taki szczęśliwy przy tym kwiecie stoi, przy tej roślinie, a on sobie tutaj gdzieś nowego liścia, to tak już wam pokazuję nowy liść, e, troszeczkę przygryziony przez Yoshiego, to jest ten, o! On jeszcze tak nawet nie jest do końca rozwinięty, jest jeszcze taki miękki, a nie wiem, czy to widać, o, proszę bardzo, Yoshi się tu do niego dobrał. Tu w ogóle na samym końcu pokażę wam zbliżenie, bo tu jest też nowa sadzonka, z czego bardzo się cieszę, wyrosła sama z ziemi. Więc daję jej większą doniczkę, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja tu mam taki nawilżacz, on nie jest super elegancki, ale spełnia swoje zadanie i troszeczkę rzadziej mogę podlewać tą roślinę. Więc dlatego też przychodzę właśnie z taką osłonką, doniczką, chcę ją przesadzić, żeby też ta, żeby dłużej wilgoć w ziemi mi się utrzymywała, bo no wiecie, no latać co trzy dni z konewką, a jak już przyjdzie sezon letni, to taka mała donica, no to wiąże się też z tym właśnie, że trzeba e, roślinę, o, widzicie, przekorzeniona jest już, już tutaj korzenie wychodzą, ale to normalne. Korzenie zawsze idą w dół, szukają wody. Oderwę sobie te, które są, no które chcą się urwać. Tak, jeśli się pytacie, to tak, ja myłam sobie podłogi, były czyste, no i przyszło mi na myśl, że jak sobie posp-, o, urwałam korzeń, że jak posprzątam, to będzie najlepszy czas na to, żeby nagrać film o przesadzaniu. No ale co zrobić, no. Odkurzacz się tym zajmie. Dobra, będę sobie tak najłatwiej... O, wypadła etykietka. O, tu jest jeszcze jakiś... Gdzieś tu w ogóle są... Gdzieś tu miałam nożyk poprzednio, ale gdzieś chyba go wyniosłam. Chciałabym sobie też urwać te brzydkie, nieładne liście. Te, co Yoshi załatwił, to też widzę jakiś. Więc sypałam sobie już na dno trochę ziemi. Tak wygląda ta mieszanka. Okej, nie będzie za wysoko, jest ok. Jest ok, jeszcze to bym chciała urwać, ale nie, to trzeba odciąć. No dobra, to pozruszam jeszcze trochę. Tu jest w ogóle jeszcze cena za tą roślinę dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja ją kupiłam za piętnaście euro, bo to była jakaś reklama z Obiego. Wyciągamy. Okej, jest. Wow. No nic dziwnego, że mi tak szybko przesycha. Jak widzicie, no są tu korzenie i widać, że idą nowe, ładne korzenicha, więc jest okej. Ja patrzę, czy tu, wiecie, jakichś szkodników nie ma, bo czasem właśnie szkodniki lubią być w podłożu. Zdarza się czasem. Więc sobie tak przejrzę od razu. O, widać tu takie ugryzienia, ukąszenia, to Yoshi. Więc ja nie będę tego oczyszczać. Tu też nie za bardzo cokolwiek chcę odpaść. Więc tą swoją mieszankę O. No jest dosyć dużo większa ta donica, ale to nic. Donica, osłonka. To nic, ja nie mam zamiaru jej w przyszłym roku przesadzać, więc wiecie. Dam sobie większą. Nie kupiłam, nie znalazłam jeszcze odpowiedniej osłonki. No, jaki ze mnie geniusz, jak sobie tu sypię, mogła sobie chociaż gazetę podstawić, nie? Ale nie, po co? Po co? Lepiej tak. Więc trochę większa jest ta donica, ale to nic. To nic. Dobra. Chcę podnieść te listki. Więc <laughs> wiem, naprawdę te ceny. No ziemia, słuchajcie, no kiedyś to się wiecie skąd brało ziemię. Z lasu i było spoko, a teraz takie ceny wywalają za zwykłą ziemię. Ja bardzo lubię markę Kompo i, i w ogóle, no ale ja rozumiem, że ceny idą w górę, ale serio ziemi, tak żeby poszybować też. Trochę mi się przesunęła i widzę, że z jednej strony mam taką większą lukę, a z jednej mniejszą. Ale słabo. Może ją tak zsunę, o. Powiem wam, że taka, takie przesadzanie dużej rośliny to też jest takie wyzwanie. Zaraz będę próbowała sobie ugnieść tą ziemię, żeby mi to tam dobrze powchodziło. Jednocześnie nie urywając <laughs> z podłogi sobie wezmę. Yoshi, widzę, że ty już się zainteresowałeś. <clears throat> Naprawdę mogłam sobie zrobić herbatę, jakaś mnie chrypka wzięła, chyba za dużo gadam. Więc okej, mam tu taką lukę, w sumie spoko, będzie mi łatwiej podlewać niż szukać jakichś wiecie, dziurek. O, jak widzicie, już dwa psy się tu zainteresowały. Ja zawsze staram... Nie jedzcie tego! Zawsze staram się rośliny jakoś tak, wiecie, z jakąś delikatnością przesadzać, żeby się nie uszkodziły. Nie wiem, czy mi jakoś tak krzywo nie wlazła. Ta, ten skrzydłokwiat. No dobra. Jeszcze sobie... Czy wy możecie nie jeść tego kokosa? Więc mam nadzieję, że na dwa lata jej wystarczy, że będzie dobrze się trzymać w tej ziemi. Poutykam sobie, poutykam. Więc będzie miała większą osłonkę, tylko będę musiała jakąś podstawkę wymyślić, bo będzie mi lecieć woda. Ja tego nie lubię strasznie, jak mi woda leci. Najlepsza by była osłonka, więc... Patrzę, czy tutaj jakiś luk nie ma. Muszę mocno docisnąć, ugnieść.
I mamy, słuchajcie, mamy, zostało mi jeszcze trochę ziemi, więc wow. Więc, o Jezu, jak ja wyglądam. Więc na pewno sobie jeszcze mm, coś przesadzę dzisiaj. Ale to już może bez was, nie będę was męczyć, żeby nie było zbyt dużo tych filmów o przesadzaniu. <gasps> Moi! <laughs> Dobra, słuchajcie, już wam pokazuję skrzydłokwiata z bliska, które liście są pogryzione, gdzie wychodzą nowe rzeczy. Pokazuję wam jeszcze monsterę, jak ona się prezentuje, bo chciałam wam pokazać te korzenie. No nie minęło dużo czasu, ona naprawdę szaleje z korzenichami. Zobaczcie, tam jakiś nowy, tu. Nie chcę tak mocno wyciągać jej, ale pokazywałam w którymś odcinku właśnie, że idą już pierwsze korzenie, że fajnie się rozwija, to wszystko rozkręca i spójrzcie, są. Dobra, odstawiam, odkładam i przechodzimy do spamoli, ale skupmy się na tym spathyphylum. Chciałam wam pokazać, gdzie są nowe sadzonki. O, tutaj jest. O, tu właśnie w tym miejscu wyszła totalnie nowa, świeżutka część, co bardzo cieszy, bo jak widzicie jest tu, <laughs> no jest tu trochę takich liści. O, to jest ten poszarpany, który wam pokazywałam, tu jest kolejny, to jest młody poszarpany liść, ale nie ten, nie ten, to chyba jest nowy, młodziutki listek, który się całkiem niedawno rozwinął. I tu był jeszcze jeden, którym wam się chciałam wam pochwalić, bo był naprawdę bardzo ładny, chyba ten. No cudo, on już jest tak prawie do końca. O, tu w sumie widać, nie? No, jest sporo takich pouszkadzanych liści. Ten też chyba był najnowszy jakiś, więc liczę na to, że roślina mimo wszystko się odbuduje i będzie mi dalej fajnie rosła. Donicę teraz ma odpowiednio dużą. Mam nadzieję, że nie będę musiała już jej w tym roku przesadzać. Spójrzcie, tak to wygląda. Więc nawet ładnie się prezentuje ta ziemia. Fajna, czarna, więc mam nadzieję, że nie tyle, że tania, co też jakoś roślina dobrze ją przyjmie. No cudny jest ten liść. On nie ma jeszcze takiej totalnie białej wariegacji, ona jest taka delikatnie żółta, ale no nieziemska roślina. Polecam wam ją, jeśli nie macie, a lubicie coś z wariegacjami, to one fajnie spadły z cen. Można nawet też w fajnych promocjach dostać. Ja uważam, że mi się trafiła super. No taki normalnie super okaz, bo spójrzcie, ogromna jest, ogromna, naprawdę ogromna. No, co prawda była trochę większa, no Yoshi tu pokazał swoje pazurki, <laughs> ale jest bardzo fajna. A wiecie, czemu była niby taka tania? Bo była bez kwiatów, więc nawet jeśli ona nie będzie kwitła, to ja i tak jestem z niej zadowolona. Więc to, co chciałam, już Wam pokazałam. Widzieliście skrzydłokwiata, widzieliście przesadzanie, widzieliście ziemię, jakiej używam, bo często się pytacie właśnie, o jakie podłoże stosuję, do jakich roślin. Ja tu zastosowałam właśnie takie, które mm, troszeczkę dłużej by trzymało wilgoć. Jak widzieliście, nie było jakoś tak bardzo dużo na tą ilość ziemi tych wszystkich składników rozpulchniających. Przejrzeliśmy sobie ją z bliska, a teraz już będę się z Wami żegnać, nie? I co? Do następnego filmu. Pa!